Siemano widzowie, dzisiaj pogramy w Magic Tiles trzy, tak się to nazywa. Dobra. Ściszamy. Żeby tak głośno było. Dobra, próbujemy coś przejść. Może to spróbujemy. A to szybkie. O kurde, nie. Nie udało mi się. Ale próbujemy dalej. Dobra. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. A jak się nie uda, to no. To weźmiemy inne. Jak się nie uda. Spróbujmy przynajmniej rekord pobić. Mamy rekord. O, lecę widzowie. A, fajna piosenka. Pogramy sobie kilka rundek tego. Ale z inno, innego teraz inne będziemy grali. Dobra. Reklamy tutaj mamy. Czekajcie chwilę. Dobra, teraz to gramy. Widzowie. To mi lepiej pójdzie. Dobra. No kurde, widzowie. Dobra, jeszcze jakieś... Nie, myślę, że dwie rundki zagramy tego, o. Okej. Dobra, widzowie. Zagramy sobie tą rundę jeszcze jedną. Próbujemy jakoś dobrze to zrobić.
Dobra. Mamy prezent, widzowie, let's go. Ale, ale nam dobrze idzie. Dobra. Dobra, dobrze nam idzie, widzowie. Let's go. Dobra, teraz musimy, widzowie, się przyłożyć. Dobra. A szybko. Spróbujemy cała przejść, widzowie. Kurde, widzowie, ale oglądajmy reklamę, czekajcie chwilę. Dobra, widzowie, mamy. Dobra, widzowie. Teraz będzie mistrzowskie. Musimy to wygrać. Uff. Lecimy. Uff. O kurde, niechcący mobilny kliknąłem, widzowie, czekajcie chwilę. Dobra, widzowie, przestawiam tutaj mobizen, bo ja go niechcący dotykam. O, stres.
Widzowie. Może coś... Kurde, czekajcie chwilę. Musimy to zrobić. Dobra, widzowie. Widzowie, udało nam się. Dobra, let's go. Ale udało nam się całe zaliczyć. Nie wiedziałam o tym, że teraz będzie. Ale patrzcie na to. Czekajcie. Nie wiedziałam, że to się uda w ogóle, widzowie, nie? Let's go, patrzcie na to. Czekaj. Patrzcie na to. Jakieś serduszka dostałam. Nowy rekord dwa tysiące osiemset cztery, widzowie. Dobra, to by było już na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa.